Klatka bez
dziesięć p.
No i chuj.
Oh, harder, daddy.
Put the new four G's on.
Gdzie ja jestem?
Witamy na świecie. Czekają tu na ciebie podatki, wojny, głód i ogólny ból egzystencjalny.
Serdecznie zapraszamy.
A ciebie, bo nie ma nic porno.
Wspaniale.
Robię.
Porno.
Ale boli.
Boli! O kurwa jak boli! O Boże jak boli!
Co jest?
Gdzie moje jaja? Gdzie są moje jaja?
Muszę stąd spadać.
Spadam.
No wypierdalaj!
Masz naprawić jebany toster!
Rucham ci matkę!
Kto to? No wy byłaś!
Sam sobie!
Byłaś!
Kurwa, i tak byś to spierdolił!
Chuj.
To twoja sprawka, ty...
Jesteś kurwa rozjebany.
To chyba...
Pierdol się!
A co jest za nimi?
Kopnij bachora! Nie kop baola! Kopnij bachora!
Bo mnie pojebie zaraz.
No i w pizdu.
Lubię w dupę.
Co jest z tobą nie tak, gościu?
Co jest z tobą nie tak?
Nie!
Ja pierdolę.
Słoneczko, wróciłeś po mnie, kochany jesteś!
Ojejku, jakież to urocze! Znaczy, ja pierdzielę dinozaur!
Idziemy stąd. Zaraz, coś sobie przypominam.
Obrzydliwe!
Co to takiego?
No i co teraz zrobimy?
Wiecie, chciałbym lojalnie uprzedzić, że zjadłem dziś na obiad bardzo duży kalafior.
Gastrujący!
Mefedron to szmata, suki nie chcę znać.
O nie, teraz pamiętam! Ty miałeś Armagedroid!
Mefedron.
Ty podły!
Kto się zakradł do mojej O kurwa!
dupy?
Udało się, Kilgor, dzięki za pomoc! Ale teraz zapłacisz za to, co zrobiłeś. Co? Magnetofon?
Jestem Adrian, zostałem pięć lat temu zamordowany. Jak z- nie wyślesz tego do piętnastu osób, to zabiję cię ju- dziś o piętnastej piętnaście.
No i chuj, kometa poszła.
Co jest pyszne, pyszne, takie pyszne, zamknij ryj. Co jest pyszne, takie pyszne, że się to je, je, to jest takie pyszne, to jest takie pyszne, to jest takie pyszne.
Pyszna zupa.